Dzień dobry, tankowicze. Dziś i nazywam się Torres jeden dwa trzy cztery i mamy tego samego gościa, świętego Mikołaja.
Dzień dobry i witam szanownych. Jestem Święty Mikołaj, możecie pamiętać mnie wczoraj. Robiłem filmik z Toresem i dzisiaj robimy go ponownie. Tym razem na mapie Farm jest cztery na cztery i właśnie dowiozłem flagę.
Jak widzicie, gramy tą samą artylerią, Isida i Hornet.
Przypomnę wam, że ja mam M trzy Hornet i Sida i kolorek lepszy niż Tores, ale to nie jest ważne. Chciałem wam przypomnieć o Gold Box!
Dawaj Mikołaj, dawaj, jedziesz! Dawaj Mikołaj, dawaj!
Jest!
Brawo Mikołaj!
Zebrałem Gold Boxa, proszę państwa, na starcie całego filmiku!
Brawo Mikołaj!
Proszę państwa, jaki niesamowity początek tego za fajnego filmiku! Proszę państwa, to jest mój drugi nowy Gold Box, ale się cieszę!
Gratulacje Mikołaj. I ci, co nas oglądają, proszę pogratulujcie mu, bo od, od paru dni się tak starał o Goldboxa i proszę, pierwsza nasza mapa i Goldbox.
Dziękuję bardzo!
Gratuluję Mikołaj.
Och, dziękuję! Ale jeżeli widzieliście, ta Isida była bardzo blisko. Ale jak widać, Święty Mikołaj był o wiele troszkę lepszy dzisiaj.
I dzisiaj jest dla mnie i dla świętego Mikołaja szczęśliwy dzień, bo dowiedzieliśmy się, że Mikołaj Święty jutro będzie przebywał u mnie. Prawda?
To, tak się zgadza. Ja, ja i mój tata i Toresa mama uzgodniliśmy, że ja jutro pojadę do Toresa, więc jutro będę robił live'a u Toresa w domu.
Tak. Nie no, ale bardzo ci gratuluję Mikołaj. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj Goldboxa zbierzesz.
Oczywiście, że zbiorę. Ale proszę państwa, jak to bardzo blisko było, no. Ja bym tego nie mógł chyba zebrać bez moich dragów.
Dobra, koniec gadania o Goldboxach. Trzeba się wziąć w garść.
Właśnie miałem to powiedzieć. No to gramy.
Tylko nie wiem, czemu on ciągle drag ciągle używa.
No ale jak on nie na...
Ja myślałem, że ten...
Koleś, koleś mnie zaczyna już wkurzać.
Ja myślałem, że po Goldboxie przestanie dragować, a tu...
Myślałem, że odpuści, ale nie.
Mikołaj, może byś poszedł po jakąś inną artylerię.
No jeżeli, jeżeli chcesz, ale teraz tak, no to po co mam iść? Kolorki widzę, że nikt nie ma na rikoszeta.
Więc mógłbyś iść po rykoszeta, no i tak mamuta, bo dragi masz, by było dobrze.
No to idę. Przypomnę, jeżeli nie widzicie, mam Rico i Mamut M dwa. I wymiata.
Za dużo min podstawiają. Albo szafta byś mógł wziąć.
Dobrze gada.
Thundera to tu by się nie przydał Thunder.
Proszę Państwa, my bardzo przepraszamy, jeżeli podczas filmiku będzie przerywać. To nie nasza wina.
Mam dragi, ale tutaj typek podstawił minę znowu. Aj, aj, aj.
Właśnie Torres, ktoś, za, ktoś zajął moje miejsce. Nie mogę wejść.
O. To może na inną mapę pójdziemy.
Dobrze, przepraszam drogich widzów, ale musimy zmienić na mapę.
Mi- Mikołaj Golda zebrał. No i się cieszę. To tak.
Proszę Państwa, ja chyba od dwóch tygodni gadam o tym Goldboxie, bo mój kolega to jest tyle ich zbierał, a to jest mój dopiero drugi raz.
Z tych nowych. A tak to Mikołaj, tak mi się zdaje, że wszystkich goldboxów zebrał tak z trzydzieści.
Właśnie.
Dobra, to tak, szukamy mapy. To ja tak, jaka mapa?
Nie wiem, no jakby się taki Sita może przydała, no to może Kongur.
To tak.
Albo Fort Knox. Mam taki Fort Knox. Knox, lubię to słowo.
No to możemy wejść, pomożemy im. Dobra.
Proszę Państwa, my nie jesteśmy tak jak inni gracze. My jesteśmy bardzo pomocni. Na przykład, jeżeli ktoś potrzebuje z Was pomocy, no to my pójdziemy od razu z pomocą. Tylko nie, nie zapewniamy Wam, że my wygramy.
Będziemy się starać. Gotowy, Mikołaj? Może tym razem znowu Goldboxa zbierzesz.
Gotowy. Yy, proszę Państwa, jeżeli chcecie znaleźć nasze i Skype'a i Skype imiona, użytkowniki naszego Skype'a będą pokazane pod koniec filmiku.
To tak. Idziemy.
Widzę, że tutaj dobrze grają oni.
Artyleria zbyt taka, taka sobie.
Dobra. Mam nadzieję, że tym razem ja Goldboxa zbiorę. <laughs> Bo ty, Mikołaj, tak dużo kryształów masz.
Heh.
No pochwal się, ile masz kryształów.
No proszę państwa, ja mam prawie dziewięć tysięcy, więc...
Ja tylko mam trzy tysiące. Brawo, Mikołaj, jedź, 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 jedź.
Nie, Torres, Torres, ty weź flagę, ja mam armora.
No dzięki. Trochę lagi mam.
Wiem, szaf tam.
Nie wiem, czy dowiozę, bo tutaj rykoszet jedzie do naszej bazy i ma flagę.
Nie zapomnij, że ja jestem święty. On tego nie przeżyje.
Widzę go, jedzie tędy górą. Górą jedzie.
Góra jedzie?
Tak. Pomógłbyś? Bo on tu górą.
Nie wiem, czy szaf nie trafię. Oj, trafią.
Pomóż, pomóż.
Sorry, Torres, ale ja dedłem się z tego. Widzicie, proszę państwa, tak są ludzie tego że...
To szybko. Dobra, on już nie żyje.
Proszę państwa, a, a ja kiepsko się przewaliłem, robię z ciebie kompletnego durnia.
Mam bardzo lagi, nie wiem, co mam zrobić.
Ale...
Mniejszy sobie wziąłem.
Dobra, to jeżeli mógł, to zaczekaj na mnie. Dobra. Lejemy rikoszeta razem. Podwójna moc.
Tam szaft będzie jechał. On tam będzie tak kampił.
No i problem. Znowu.
Jadę tam z dragami na niego.
Dobra.
Minę podstawił, uważaj.
Zorientowałem się. Ja też pójdę z dragami.
Dawaj, jedź.
Ups.
Jadę.
O kurde, przewalili.
Niech.
Bardzo
Szkoda, że nie mam powera.
e, Proszę Państwa, wczoraj był, dowiedziałem się, że był lekki update. Jeżeli ktoś z Was, Polak, gra w tanki, yy, powinniście zobaczyć nowy update Level Up. Jeżeli widzicie u tego Torresa screena, tego już nie ma. Update został, znaczy update nadal jest, tylko dla tych malutkich czołgów.
Bo jakiś miesiąc temu był update dawany, że małe gracze, którzy mieli bardzo małe rangi, skarżyli się, że chcą mieć większe bronie. Więc dodali coś takiego jak level up. I ten level up był dzisiaj rano u mnie, ale jakimś podobno zniknął.
No ale nie wiem, czy to coś dało, ale Chrisy się wydawało, no, więc sto Chrisów za to.
Jeżeli widzieliście na tanka, to Kasim wygrał bitwę z Sun. I grat-, gratulacje Polakom, którzy może kupili, y, kolorek Kasim i wygrali nagrody. Jeżeli byście byli łaskawi, y, napiszcie do nas, jakie nagrody wygraliście. I ja chciałbym tylko wiedzieć, bo ja kupiłem kolorek Sun i przegrałem.
Ja żadnego nie kupiłem kolorku, bo moim zdaniem to było strata i nie za bardzo mi się opłacało.
Proszę Państwa, no ja nie wiem, Dragersza teraz jedyną, którą rzecz, którą możemy zrobić, to nie zamknąłem.
Nie jedź tam, nie jedź. On tu będzie... Uważaj. Oj, chodź tu.
Ja skaczę.
Chodź tędy. Chodź tędy, teraz pojedziemy. Tamtędy już szans nie mamy.
A
Thundera leczymy.
to niech oni, to ty, ja będę naprawiał tego Ein coś tam.
Dobra. Ja jadę tu.
To ty sam, ja pojadę, ja pojadę ten. Dobra, oczywiście dead no. O kur... Co to, co to tutaj się dzieje? E, proszę Państwa, pragnę przypomnieć, że za miesiąc i dwa lub trzy dni będzie Halloween.
I mamy nadzieję, że będzie wyprzedaż. I powodzenia wszystkim w zbieraniu kryształów.
Pragnę przypomnieć, jeżeli jeszcze nie powiedziałem w tamtym odcinku, że ja mogę zbierać na Thundera M trzy albo kolor Zeus. I teraz mam do Was prośbę. Proszę Państwa, napiszcie mi proszę, bo obecnie mam Horneta i S D M trzy i kolorek Storm. Proszę napiszcie mi, co jest lepsze, żebym kupił. Kolorek Zeus, czy może Thunder M, M, Thunder M trzy. Wasza opinia będzie się bardzo liczyć. Jeżeli, jeżeli nie chcecie odpisywać, nie musicie, tylko ja chciałbym was tylko poprosić, jeżeli byście mogli, więc piszcie, co by było lepsze, Thunder M trzy czy kolorek Zeus. Oddaję ci głos, Torres.
Nie mam co powiedzieć. Trzeba tylko teraz się skupić na grze, bo wygrywamy dwa jeden, ale trzeba szybko to skończyć.
Dobrze. Yy, drodzy widzowie, to był mój tata, jeżeli nie wiedzieliście. Yy, więc chyba za jakieś piętnaście minut, tak jak w ostatnim filmiku, będziemy musieli kończyć.
Dobra, to teraz trzecia flaga będzie.
Widzę, że to ładnie ci poszło.
No, bo tam Isida też z Zagami w, na, w naszej drużynie gra i mi troszeczkę pomogła. O, trafił mnie. A.
O kur... co tu się dzieje? Torres, Torres, baka! Dawaj, dawaj, dawaj. O. Jakby co, to podniosę flagę.
Dobra.
O, pięknie, proszę państwa. Czwarta flaga do... O, cztery jeden, proszę państwa, będzie cztery jeden.
Jest.
Gratulacje.
Ja jadę teraz górą, bo szafta tam nie ma.
Pragnę zauważyć, że jesteś pierwszy, Torres.
O, no. No i niech ta goldbox spadnie.
No to ja czekam.
Nie, dziękuję. O, jedzie tutaj górą Isida nasza.
Proszę państwa, y, przez ostatnie, przez ostatnie parę dni bardzo widziałem dużo graczy grania Isidą.
Jedź.
A to jest dlatego, że jest wyprzedaż Halloween. Jeżeli wiecie, Isida to jest najłatwiejsza broń, która można zdobyć kryształki, więc nie dziwię się, dlaczego tyle ludzi gra teraz Isidą. Jak widzicie teraz, proszę państwa, Torres mógłby się pokazać. Gra teraz Isidą Sławona. Jest jeszcze Isida.
Mikołaj, teraz tak. Yy, jak on dowiezie flagę, ja się wysunę, żeby mnie szaft trafił. Ty z power, ty z armorem i nitrem yy, wyjeżdżasz po flagę.
Dobre, tylko tam jest kolejny szaft i Rico, więc którą...
Widzę, widzę. Stój, stój, niech dowiezie najpierw. Ja w- się wysunę, ty obkrążysz go, tego szafta i z powera go trafisz.
Nie wiem, co się dzieje. Torres, u nas tutaj ta Isida nie raczy dowieść flagi.
Nie wiem czemu właśnie. Widzę go.
Popychają, kolegów popychają.